Jesteśmy poznańską kliniką, która posiada bogate, bo ponad 17-letnie doświadczenie. Budując markę Proestetica Klinika dr Prager, od samego początku stawialiśmy na wyspecjalizowany zespół doświadczonych ekspertów, których zaangażowanie i pasja służą naszym pacjentom. Tworząc to miejsce od samego początku staraliśmy się, żeby było nowoczesne i skierowane zarówno dla osób, które chcą zachować młody i atrakcyjny wygląd, ale również dla pacjentów borykających się z problemami natury estetycznej.
Dbając o wysoką jakość naszych usług, staramy się zapewnić pacjentom najlepsze wybrane zabiegi. Stąd troska o dobór nowoczesnej, zaawansowanej technologii. Ogromną popularnością cieszą się zabiegi odmładzania twarzy w aspekcie usuwania zmarszczek, ujędrniania skóry czy nieoperacyjnego liftingu twarzy. Stąd decyzja o poszerzeniu naszej oferty o zabieg radiofrekwencji mikroigłowej. Decyzja ta poprzedzona była długimi testami. Ostateczny wybór padł na sprzęt koreańskiej firmy Hironic.
Radiofrekwencja mikroigłowa to połączenie dwóch technologii: fali radiowej oraz mikronakłuć. Dzięki temu połączeniu uzyskać możesz efekt zdrowej, napiętej skóry o zagęszczonej strukturze. Działa również fantastycznie jako zabieg, który obkurcza rozszerzone pory oraz redukuje blizny. Przy odpowiedniej fotoprotekcji jest zabiegiem całorocznym.
Jest nam niezmiernie miło, że premiera naszego nowego urządzenia do radiofrekwencji mikroigłowej produkcji firmy Hironic ma miejsce w tak uznanej i renomowanej klinice, jaką jest Proestetica doktora Pragera. Dziękujemy za zaufanie i życzymy wielu zadowolonych pacjentów.
Serdecznie zapraszamy do naszej kliniki Proestetica, klinika dr Prager w Poznaniu przy ulicy Słupska 31.